Stanisław Żółkiewski. Samo to imię i nazwisko to już jest, no, właściwie legenda. W tym materiale przyjrzymy się bliżej sylwetce jednego z absolutnie najwspanialszych wodzów w całej naszej historii. Bo wiecie, okryty tym nimbem chwały stał się właśnie tym żywym synonimem dawnej potęgi Rzeczpospolitej. Stał się też wyrazem tęsknoty za wielkością, która przeminęła. No, po prostu ucieleśnienie cnót rycerskich i państwowych.
Ale kim on tak naprawdę był? Pomyślmy. Piastował dwa najważniejsze urzędy w państwie. Był jednocześnie hetmanem wielkim koronnym, czyli no, najwyższym dowódcą wojskowym, i kanclerzem wielkim koronnym, a więc czołowym mężem stanu. I w zasadzie całe swoje życie poświęcił jednej misji – obronie granic Rzeczypospolitej.
No dobrze, ale każdy bohater ma przecież swój początek. Podróż Żółkiewskiego ku wielkiej chwale rozpoczęła się u boku naprawdę potężnego mentora, Jana Zamoyskiego.
A jego pierwszym, takim prawdziwym sprawdzianem w ogniu była bitwa pod Byczyną w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku. To był ten moment, w którym jego no, nieprzeciętny talent militarny błysnął po raz pierwszy na wielkiej scenie.
I tu jest coś naprawdę fascynującego, bo chociaż wciąż działał jakby w cieniu Zamoyskiego, to właśnie Żółkiewski, dowodząc lewym skrzydłem, przeprowadził to jedno kluczowe uderzenie, prosto w centrum wojsk arcyksięcia Maksymiliana Habsburga. To ten manewr przesądził o zwycięstwie.
Tyle, że to zwycięstwo miało swoją cenę. I to wysoką. Żółkiewski odniósł bardzo poważną ranę postrzałową nogi, która, no cóż, miała mu doskwierać już do końca życia. To był taki pierwszy namacalny dowód jego poświęcenia.
Te wczesne, trudne doświadczenia ukształtowały go jako dowódcę. Przez kolejne lata był dosłownie hartowany w bojach na wszystkich, ale to wszystkich frontach Rzeczypospolitej.
Jego kariera to w zasadzie jedno nieustanne pasmo walk.